There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here.
Cześć. Dzisiaj przejedziemy się windami na Wysockiego cztery, dziesięć, czternaście i Mickiewicza jedenaście w Mysłowicach. Zapraszam. Zaczniemy od Wysockiego cztery. Znajdziemy tu dwa zręby zmodernizowane przez dźwigi VIVA. Niestety windy mają wymienione panele, sterowanie, kabinę i dany falownik. Ze mną był Mati Serager, którego pozdrawiam.
Jest ze mną Francisław.
Tak.
Możesz mnie przedstawić, jak chcesz.
Jestem, jestem z Matim Seragerem. Mm, mogę, mogę, można pokazywać, czy...
W sensie co?
Że, że mogę pokazać, że jestem z tobą? W sensie, że twoją twarz na przykład, ponieważ y, niestety, ale mojej nie wolno z wiadomych powodów.
Wiem o tym, tylko jak wyjdziemy, to zrobimy.
Dobra.
Tylko spuścimy na parę.
Mm, ja jadę y, ten, jadę na dół.
Dobra, to jedź.
Hmm.
Idziemy na Wysockiego dziesięć. Są tu również zręby po modernizacji przez dźwigi VIVA. Windy mają niestety nowe panele i falownik i obito im kabiny blachą, ale widać fragmenty oryginalnej sklejki. Bez sensu ta blacha.
Tylko muszę się cofnąć, żeby nagrać kabinę.
No.
Ty zobacz.
Widać, że jest jeszcze oryginalna sklejka, tylko wyłożone blachą.
Tak.
W sumie mogliby zrezygnować z tej blachy i zostawić tę sklejkę.
No też tak bym uważał.
Bo na Szkolnej dwadzieścia dziewięć jest zręb ory- w pełni oryginalny, że nawet widać oryginalną sklejkę, tylko wyłożyli kabinę blachą.
A.
Po prostu...
Jedziesz na dół?
Tak.
A ja, ja zwołam drugą.
Dobra, ja jadę na dół. I będę jechać tą windą dwa razy i drugą też.
Dobra, to jedź.
Dobra. Nie można odklikać. Hmm. Mam też taki deal w zrębach zmodernizowanych, że... Oczywiście niektórych, że jak dojeżdżam na ostatnie piętro, to po prostu odklikuję i od razu jedziemy na dół. Tak wygląda mój deal w starych windach po modernizacji. Tutaj mamy jeszcze kawałki oryginalnej sklejki. Ale tutaj też jest blacha niestety, z której w sumie mogliby zrezygnować i ją usunąć z windy. Tę wyślę na dziesiątej i porobię trochę zdjątek, a na drugą sobie poczekam.
Potem druga winda. Możliwe, że tutaj też jest oryginalna sklejka pod tą blachą, ale nie jestem pewny. Ale wydaje mi się, że chyba jest. Niestety w dniu, w którym to nagrywam, mamy niedzielę i jest bardzo mały ruch, więc bardzo ciężko jest ze wstępem do bloków. Obym nie miał przypału, módlcie się. Bo na Szeligiewicza dwanaście w Katowicach babka mnie wygoniła, a na Korfan... na Sokolskiej czternaście, szesnaście i szesnaście A, tam gdzie są te warslifty, to ludzie mnie nie wpuszczali, tylko na mój widok zamykali drzwi, nic nie mówiąc.
Chyba oryginalna poręcz. Ale nie wiem.
Idziemy teraz na Wysockiego czternaście. Tutaj mamy również zremby zmodernizowane przez Dźwigi VIVA. Ponieważ chcieliśmy zdążyć na zabytkowy autobus na drugi zlot zabytkowych autobusów w Mysłowicach, to pojechałem jedną tylko na górę i jedną tylko na dół.
Ze względu na czas, bo musimy dojechać na autobus, to, to tym razem dojadę tak jak ty lubisz, czyli...
Raz górą, drugą dołem.
Tak, czyli tak pojadę tym razem, ze względu na to, żebyśmy zdążyli.
No. Muszę to żabki.
No.
Patrz, krzywo wyświetlacz tu postawili.
No. Bardzo krzywo.
Patrz, taka ciekawostka.
No. Ja, zro ja sobie dopiero zdjęcia windy zrobię już na dole. I wyślę ci.
Okej. Ja zachowam tylko jako pamiątkę.
Tak. Mm. Jutro niestety październikowa pogoda.
No, niestety.
Co mnie dołuje, ponieważ y, to mi przypomina, że
Niż Genueński.
mi, mi październikowa pogoda w wakacje przypomina o roku szkolnym.
A, a powiem ci coś.
Ostatnie windy to Mickiewicza jedenaście. Znajdziemy tu dwa zremby, prawy zmodernizowany przez Liftbud, a lewy przez Dźwig Pol Katowice. Niestety już mają nowe drzwi, takie przypominające szafę.
Jesteśmy na Mickiewicza jedenaście w Mysłowicach i to już ostatni odcinek. Tutaj niestety wstawili już nowe drzwi, które przypominają szafę. Ale widać też fragment starej sklejki tutaj. Mm-mm. Szkoda, że są te nowe drzwi. <clears throat> Bardzo przypominają mi szafę. Gorąco. A to ty, Mati, my, my, już myśl, a już się bałem, że mam przypał trochę.
Nie, ja tam stałem.
Wiem.
Cześć wszystkim.
I potem pojadę drugą windą.
Dobra. Mic, to było Mickiewicza jedenaście.
Tak, ze względu na czas to tym jadę tylko raz.
Dobra.
Tą windę poślę na dziesiąte.
Dobra.
A, nie, a, nie, a na drugą nie trzeba. A tutaj mamy drugą windę. Ta jest już modernizowana przez Liftbud. <clears throat> Ej, co to jest kuźwa za... Ono takie dziwne pikanie. Też tak potrafię. <laughs> W dwa tysiące dwunastym modernizowali, a zbudowano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Zastanawiam się, czy te drzwi y, były od początku modernizacji, czy dopiero niedawno je wymienili. Dajcie znać w komentarzu. I to będzie koniec odcinka dzisiejszego. Ze mną był Mati Serager, którego pozdrawiam. Dziękuję za Dziękuję za oglądanie. W tym filmie były y, zręby na y, Wysockiego y, cztery, dziesięć, czternaście i jeszcze do tego bonus, y, czyli zręby zmodernizowane y, przez y, Dźwigi VIVA i Liftbud na Mickiewicza jedenaście. Trzymajcie się. Na